Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam przyjemność zaprezentować program partnerski M dwa M i jest to bardzo atrakcyjny sposób dla osób, które nie lubią robić zakupów czy inwestycji i ponosić jakiegokolwiek ryzyka, czyli bez wkładu własnego można uzyskiwać dochody dzięki programowi partnerskiemu, który został zorganizowany przez firmę, którą wszyscy z internetu znamy od piętnastu lat, a jeszcze lepiej znamy firmy, instytucje finansowe, które dają tutaj produkty. W sumie produktów w programie partnerskim mamy ponad sto trzydzieści i począwszy od bardzo prostych, najprostszych bankowych produktów, a skończywszy najbardziej skomplikowanych, mamy bardzo duży asortyment, dzięki czemu możemy zarabiać pieniądze, polecając te produkty w internecie i poza nimi. I właśnie o takim programie chciałem Wam powiedzieć, skoncentrować się na korzyściach, jakie wynikają dla każdego partnera, który przyłączy się do programu partnerskiego. Jednak na wstępie chciałem powiedzieć, że same banki też organizują programy partnerskie. Wszyscy wiemy, że Inteligo czy mBank od dawna już, chyba z dziesięć lat to jest, jak organizują dla swoich klientów możliwość zarobienia prowizji, jeżeli dostarczy im się nowego klienta. I to jest nic nowego. Natomiast pamiętajcie, że wy nie jesteście potentatem na rynku usług finansowych, więc jako klient coś tam dostajecie, ale dwa razy więcej dostają ci, co są rzeczywiście bardzo dużymi graczami na rynku, jeżeli chodzi o popularyzowanie zagadnień finansowych. I właśnie my, mając do czynienia z jednej strony z bardzo prostymi produktami, z drugiej strony mamy oparcie przede wszystkim w portalu finansowym money kropka p l, który zorganizował program partnerski, już trwa on ponad dziesięć lat, w sumie oferuje sto trzydzieści produktów bankowych, pozabankowych, ale my zaczynamy od tych najprostszych produktów finansowych, jakimi są konta bankowe. A jak nauczymy się tego, oczywiście możemy polecać wszystkie te produkty w internecie, na czatach, na forach, gdziekolwiek kto chce. Są firmy tak wyspecjalizowane, które zorganizowały sobie na przykład kilkanaście, kilkadziesiąt stron internetowych odpowiednio przygotowanych pod różne słowa kluczowe, pod różne produkty i w związku z tym potrafią takie osoby zarabiać od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście są również firmy pośredniczące w tym programie partnerskim, które mają swoje portale różn-, wielotematyczne i potrafią wykorzystać miejsce pod reklamę tych różnych produktów, ponieważ jak wiadomo, wszystkim nam są potrzebne pieniądze i każdy w różny sposób chce zarządzać pieniędzmi, tak w życiu prywatnym, jak i swoim zawodowym. I my możemy być takim pośrednikiem i za to pośrednictwo, za promocję odpowiednich instytucji bankowych i pozabankowych jesteśmy w stanie uzyskiwać dochody w postaci prowizji. W związku z tym powiem to, co jest najważniejszą zaletą całego programu partnerskiego. Przede wszystkim mamy do dyspozycji nie osiem banków, mamy w sumie do dyspozycji ponad dwadzieścia banków i kilkadziesiąt ich różnego rodzaju produktach. Zaczynamy od najprostszych, ponieważ przy zakładaniu konta bankowego nie ma żadnych wymagań. Tak? Natomiast przy kredytach, pożyczkach, no to już niestety trzeba spełnić pewne wymagania, jakie bank od nas oczekuje. Dlatego im więcej klientów pozyskacie swoimi metodami, takimi jak potraficie, dzięki internetowi, a część tych klientów pozyskacie czy przekształcicie jako partnerów, którzy też będą chcieli zarabiać, ponieważ najlepszym dla nas klientem to jest taki klient, który chce również przyłączyć się do programu partnerskiego i zacząć zarabiać pieniądze, ponieważ tutaj możemy najprościej, jak jest tylko możliwe w internecie, najbardziej rzetelnie i bezpiecznie zarabiać pieniądze. W związku z tym, w zależności od Twoich umiejętności, oczywiście cały czas wszyscy tych umiejętności nowych nabywamy, uczymy się, ponieważ jest czego się uczyć, ale jest to proste i bezpieczne. Możemy uzyskiwać na przykład od jednego klienta nawet, czy zwłaszcza jeżeli zostanie partnerem, trzysta do pięciuset złotych. Oczywiście może nie za pierwszym razem, może to się rozłożyć na dwa trzy miesiące, ale właśnie program partnerski, który mnie osobiście zainteresował, to dlatego jest rewelacyjny, bo jest kilkupoziomowy. Nie jest to oczywiście marketing wielopoziomowy, który sięga głębokościami rozliczeń prowizji bardzo daleko. Jest to program partnerski typowy, na całym świecie są dwu-, trzypoziomowe programy partnerskie charakterystyczne dla różnego rodzaju działań, produkt, programów i różnych firm internetowych. I tutaj mamy bardzo dobrze zorganizowany trzypoziomowy program partnerski. Co to oznacza? Że jeżeli ty pozyskasz klientów dla tego programu partnerskiego i instytucji, które będziesz promował, będziesz reklamował, uzyskujesz sto procent prowizji. Ale jeżeli część z osób, które zaprosisz tutaj jako klientów pozyskasz, ale część z nich zainteresuje się też tym sposobem zarabiania i zostanie partnerami, to jeżeli oni z kolei dokonają jakichś działań, które zapewnią im prowizję, to od wartości prowizji, jaką twoi bezpośredni partnerzy wypracują, ty dostajesz dwadzieścia procent, ale również jeszcze niżej od tych partnerów na twoim drugim poziomie jesteś w stanie dostać dziesięć procent.
Czy to dużo, czy mało? Zapewniam Was, że wiele osób więcej znacznie otrzymuje w postaci tych dwudziestu, czy nawet zwłaszcza dziesięciu procent niż z własnej prowizji. I właśnie tym się charakteryzują dobre programy partnerskie, że zapewniają bardzo atrakcyjny podział całej prowizji pomiędzy money kropka p l, Ciebie i osoby, które Ty zaprosisz do współpracy jako partnerów w programie partnerskim. Czyli dla przykładu możesz, wykonując pewne działania osobiście, zarobić na przykład dwa tysiące sto, trzy i pół, cztery tysiące dziewięćset. Jedni to zrobią w miesiąc, inni w dwa, inni w trzy miesiące. To nieważne, w jakim miesiącu zrobisz, ponieważ nie ma żadnych ograniczeń, tak? W jakim czasie. Najważniejsze jest wiary, wiarygodne działanie, rzetelne działanie, wytrwałe działanie, długofalowe działanie, tak? Ale to od Ciebie zależy, czy będzie Ci to pasowało i w jaki sposób będziesz pozyskiwał klientów i partnerów do tego programu jako partnerów biznesowych. W związku z tym, jeżeli na przykład pozyskasz dziesięć osób i każda z nich wypracuje cztery tysiące dziewięćset, to będzie czterdzieści dziewięć tysięcy złotych, a Ty masz dwadzieścia procent od tego, czyli dziewięć tysięcy osiemset. Czyli jest to na pewno więcej niż sam jesteś w stanie wypracować. A teraz zwróć uwagę, skoro i te dziesięć agentów, których Ty pozyskałeś i pracują, żeby zarobić tutaj dobre pieniądze, nieraz większe niż w jakimkolwiek pracy etatowej, to z kolei jeżeli oni, każdy z nich pozyska dziesięciu agentów, którzy pracują cztery tysiące dziewięćset prowizji, no to jaki obrót na drugim poziomie się dokonał? czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Ty dostajesz tylko dziesięć procent od tego, czyli czterdzieści dziewięć tysięcy. Co to ma za znaczenie? No w sumie to może być na przykład w ciągu sześciu, siedmiu, ośmiu, dziesięciu, dwunastu miesięcy sześćdziesiąt ponad tysięcy złotych. Oczywiście będą osoby, co w ogóle nie dojdą nawet do dziesięciu procent, a będą osoby wytrwale działające i dzięki temu programowi zarabiające coraz większe pieniądze, ponieważ na pierwszych stu partnerów w tym programie partnerskim jako wydawców promujących przez strony internetowe ten program partnerski, jego produkty, to są ludzie, którzy w ogóle nie korzystają z drugiego czy, czy z trzeciego poziomu. Oni tylko poprzez pozyskiwanie własnych osobistych klientów w internecie zarabiają kilkanaście czy nieraz kilkadziesiąt tysięcy złotych. I oczywiście to możecie nawet zobaczyć na odpowiednich stronach programu partnerskiego money kropka p l, jakie tam już są osoby pierwsze dziesięć. Ale pierwsze sto w ogóle się nie zajmują popularyzowaniem i pozyskiwaniem partnerów biznesowych, tak jak my to robimy w ramach tego programu, ponieważ money kropka p l daje nam taką możliwość. Oczywiście trzeba przestrzegać wszystkich zasad, jakie są tutaj wyznacznikami dla nas.
Każdy z nas, mając program partnerski, dostaje biuro. W tym biurze masz wszystko, co jest potrzebne. Zaraz oczywiście omówię to biuro, natomiast to, co jest najważniejsze, rozliczenia prowizji są zawsze na koniec miesiąca, czyli pomiędzy dwudziestym a trzydziestym dniem miesiąca za poprzedni miesiąc. Więc trzeba zwrócić uwagę, że nie pojawia się to od razu po zakończeniu na przykład kwietnia, nie pojawi się to na początku maja, pojawi się prowizja na Twoim koncie na końcu maja. Za cały maj pojawi się na końcu czerwca. Oczywiście rozliczenia podatkowe, jakie tutaj są, są bardzo korzystne dla nas, nie trzeba mieć działalności gospodarczej, ale jest kilka różnych możliwości, więc to na, indywidualnie mogę wyjaśnić, jak to jest tutaj bardzo korzystnie zrobione dla każdego z nas. To, co jest również bardzo ważne, są dokładne wyliczenia prowizji na około dwudziesty ósmy dzień miesiąca za miesiąc poprzedni z Twojej pierwszej i z drugiej linii. Czyli te dziesięć i dwadzieścia procent też masz wyliczone i wiesz, jakie to są kwoty obrotu i jakie prowizje Tobie się należą. Więc jest to świetnie wszystko zorganizowane. Jest tylko pytanie, co zrobić, aby zarobić. No przede wszystkim należy się skontaktować z osobą, która Cię zaprosiła na tą prezentację. Otrzymasz wtedy gotowy plan działania i otrzymasz pełne wsparcie, jak również zostaniesz dodany do grupy zamkniętej na Facebooku. W krokach można by to powiedzieć, że tak, otrzymujesz dostęp do programu partnerskiego Money to Money. Jak chcesz, możesz zakładać swoje konta bankowe dla siebie i dla rodziny, czy dla znajomych i bliskich, ale przede wszystkim polecasz ten sposób zarabiania znajomym, którzy chcą zwiększyć swoje dochody, ponieważ tutaj właściwie każdy ma taką możliwość. Mimo że oczywiście jest weryfikacja przeprowadzana przez pracowników money kropka p l, ale nie jest to ja bardzo restrykcyjne. Ważne są Twoje umiejętności, walory i to, jak chcesz pracować. Jeżeli polecasz to znajomym, którzy chcą zarabiać pieniądze, dostajesz od tego prowizję. Jeżeli sam z kolei bierzesz pożyczki pozabankowe, bo są Ci potrzebne, czy korzystasz z tych wszystkich różnych produktów, to masz takie możliwości dla siebie i dla rodziny. To, co jest bardzo ważne, nie wolno nikogo z rodziny wprowadzać do programu partnerskiego jako partnera biznesowego, ale jako klientów oczywiście każdy ma jakieś potrzeby finansowe i może skorzystać z tych programów, z tych produktów według uznania. Oczywiście są bardzo różnorodne te produkty, tak jak powiedziałem, jest ich sto trzydzieści, więc każdy sam decyduje, z jakich chce korzystać i ponieważ jest to po polsku wszystko napisane, więc każdy myślący człowiek łatwo sobie z tym da radę. Jak potrzeba, to trzeba się zwrócić do osoby, która Was zaprosiła, albo do pani Natalii, która jest opiekunką programu partnerskiego i ona wtedy więcej wyjaśni.
Więc masz przed sobą trzy proste etapy. Jeżeli na przykład zarobisz trzy tysiące złotych, a potem znajdziesz osoby, które przyłączą się do programu partnerskiego i polecisz dziesięć takich osób i one w jakimś czasie zarobią trzy tysiące złotych, czyli obrót na pierwszym poziomie dokonał się trzydzieści tysięcy złotych, to tobie się należy dwadzieścia procent od tego, czyli sześć tysięcy złotych. Czyli w sumie jest to bardzo realny plan, żeby w ciągu dwóch, trzech miesięcy zarobić nawet dziesięć tysięcy złotych. Jeżeli umiesz rozmawiać z ludźmi, umiesz ich pomagać, im pomagać i pokazać, na czym polega ten bardzo prosty program partnerski z renomowanymi firmami. W sposób bardzo prosty można to zrobić. O tym, że jest to proste, to świadczy fakt, że nikt w internecie ludziom nie pomaga. Po prostu są odpowiednie informacje na stronach internetowych, linki do produktów i z tych linków ludzie korzystają, wchodzą na strony danych organizacji, danych instytucji, wybierają sobie produkty, spełniają wymagania albo nie i są klientami albo nie. Jak są klientami, to ci, którzy te linki wystawili w internecie, zarabiają prowizję. I zapewniam Was, że są to duże prowizje i każdy z Was chciałby, marzyłby o tym, żeby stabilnie co miesiąc zarabiać takie prowizje jak pierwszych stu najlepszych w ramach tego programu partnerskiego. Także życzę każdemu powodzenia. Uważam, że ten program jest rewelacyjny, należy go realizować, należy się uczyć, zwiększać swoje kompetencje, ponieważ każdy z Was może wtedy liczyć na długoterminowe dochody w bardzo dobrym, prostym, wiarygodnym programie partnerskim Money kropka p l. Dziękuję wszystkim i zapraszam do dalszych informacji.